Zapraszamy na przedstawienie. Czy wszyscy są już na scenie?
Tak.
Więc przedstawcie się serdecznie i ukłońcie gościom grzecznie.
Jestem wiosna, pora radosna, a to kwiatki z mojej rabatki. Lubię też biedronkę, pszczółkę i motyle. Mam ich aż tyle. Kocham zwierzęta, o nich też pamiętam. A to słońcem wiatr i deszcz.
Pomagamy wiośnie też. Zaczynamy.
Dzień pochmurny, niezbyt miły. Nie traćmy więc ani chwili i szukajmy zaraz wiosny. Wtedy będzie dzień radosny.
Lecz nie widać je tu wcale.
To pójdziemy trochę dalej. A tu tak se jej nie ma. Szale się, szale, szale drzewa, ciala ziemia. A może głośno zawołamy, że to nas ją zapraszamy.
Wiosno, gdzie jesteś? Zapraszamy ciebie, czekamy na ciebie.
A wiosny jak nie ma, tak nie ma. Może ktoś dla niej piosenkę zaśpiewa? A wiosny nie ma nawet tyle. Może zatańczymy na niej?
Kiedy świeci słoneczko, to na łące nad rzeczką świeszcze stroją skrzypeczki do wiosennej poleczki tylu, tylu. Już grają grube bąki, śpiewają myszki, tańczą, poleczkę sapią przy tym troszeczkę. A trzy małe biedronki nie chcą tańczyć tej polki i czekają na walca, aby tańczyć na palcach.
Chodzi po świecie 12 braci. Są to miesiące, pewno je znacie i pewno wiecie, że do nas w gości przychodzą zawsze w tej kolejności. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. A właśnie gdzie jest marzec? Powinien być teraz z nami.
Marzec ma mnóstwo roboty często, no bo w sklepie sprzedaje buty. Ja najpierw
Jestem marzec czarodziej, moją różdżką wykonuję czary co dzień.
Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus i już pączki na patyku, i już trawka na śnieżniku. O, ten marzec czarodziej. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus. Słońce rzuca swe błyskotki, że aż mruczą bazie kotki. O, ten marzec czarodziej. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus.
Kałuże skaczą kaczki, żółte kaczki, przedszkolaczki, o ten marzec czarodziej. Zróbmy teraz duże koło i zabawmy się wesoło. Wyczarujmy sobie wiosnę.
Hokus pokus, pada deszczu, bla bla bla. Hokus pokus, pstryk. Czary mary dwa, pachnie w powietrzu kwiat. Czary mary ram ram dwa, tyle się wokoło świat.
A co tak śpiewa? Czyżby przyszła wiosna? Tak!
Chodźcie razem, poszukamy jej.
O winiarze w ogrodzie,
Piękny.
Może ty zrobisz zdjęcie lepiej, zamienimy się. No, zamień sobie.
Przyszła, przyszła na śpiewanie, zróbmy jej powitanie. Dobrze, że już jesteś, czekaliśmy na ciebie.
Witajcie, witajcie kochani. Cieszę się, że jestem z wami. Usłyszałam wasze głosy, uczesałam zaraz włosy i przybyłam na wezwanie. Bardzo miłe to spotkanie. Milej nam tu jeszcze będzie, gdy słoneczko do nas zejdzie. Ono tam za chmurką siedzi i z pewnością nas odwiedzi. Zawołajcie, raz, dwa, trzy. Najpierw ja, a potem wy. Słoneczko, chodź do nas!
Słoneczko, chodź do nas!
Słoneczko, wiosna cię woła!
Słoneczko, wiosna cię woła!
Woła!
Mhm. Rewelacja. Brawo! A od razu słońce wychodzi.
Promyki jasno-złote, które pięknie świecą. Oddam kilka miłej wiośnie, rozdam także dzieciom. Tobie jeden, tobie drugi, tobie też daruję, a wiosence dam ich kilka.
Bardzo ci dziękuję. Drzewa, trawy, kwiaty rosną, gdy je deszcz pokropi wiosną. Delikatnie niech popada. Teraz taka moja rada, by zaprosić także deszcz.
Nie, błagam, nie. No dobra, idź Krzysiu, idź z tym deszczem już. No, to jest przedstawienie 5D, proszę Państwa.
Chodzi wiosną deszcz po świecie, delikatnie kropelkami daje poznać, że jest z wami.
Brawo!
Hejże deszczu, wody dość!
Jestem zaproszony gość.
Wracaj jednak, skądżeś przyszedł?
Ależ wiosno, dobrze słyszę?
Dobrze słyszysz, doskonale! Nie możesz być z nami stale!
Tak mi dobrze z wami jest.
Wiatr! Co za dużo, to niezdrowo! Z wiatrem będzie nam wesoło!
Wszystkich proszę do zabawy. Wiosno, taki świat ciekawy.
Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę nosi, zielenieje świat. Nosi wiosna dżinsowo Na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a z nich każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Okulary.
Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas. Każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Brawo, brawo.
Dobry.
Zaraz, ale zaraz, zaraz, moi drodzy, przecież dziś tu mamy zaproszonych bardzo ważnych gości. Michalina.
Kochani rodzice, co to za święto, wnet się dowiecie, bo najważniejsze jest dla nas na świecie.
Wszystko, co teraz usłyszycie, przygotowane było skrycie. Przygotowaliśmy wiersze, piosenki, kwiaty, bo dziś w przedszkolu obchodzimy Dzień Mamy i Taty! Mama, tata, mądre główki są jak jabłka dwie połówki. Mama, nie tata w piłkę ze mną gra, mama 100 pomysłów ma. Tata rower z reperacji Mama siniak pocałuje. Mama zimą tata zimą ciągnie sanki, mama z kwiatów plecie wianki. Mama, tata, mądre główki są jak jabłka dwie połówki. Co za jabłko, mówię wam, jaki skarb ja w domu mam.
Kochana moja mamo, gdy wstałam dzisiaj rano, powiedział mi mój miś, że święto twoje dziś, więc sama się ubiorę, posprzątam też wieczorem, za wszystkie miłe dni dziś podziękuję ci. Dużo słońca życzę ci i radosnych wszystkich dni. Zdrowia na calutki rok. Niech zmartwienia pożre smok, smok, smok. Dziś samochody moje poustawiałem w kole. Niech trąbią tratata, że święto tata ma. Choć jeżdżę jak kubica, to wyścig dam ci wygrać. Kolejkę moją dziś pożyczyć mogę ci. Dużo słońca życzę ci i radosnych wszystkich dni. Zdrowia na calutki rok. Niech zmartwienia pożre smok, smok, smok.
Brawo!
Kochani rodzice, w dniu waszego święta słonka na co dzień życzą chłopcy i dziewczęta.
Dziękujemy wam za wasze serce złote. My, urwisy, was kochamy. Nie zapominajcie o tym.
Dużo buziaków wam posyłamy, bo my mamę i tatę bardzo kochamy!
Brawa dla pani Gosi, brawa dla was. I pomachajcie!
Proszę Państwa, dzieci się teraz idą przebrać. Mamy nadzieję, że dzisiaj uda się puścić kilka baniek mydlanych. Mam nadzieję, że zrobicie sobie Państwo zdjęcia rodzinne.